Dobry wieczór, witamy na konferencji prasowej po meczu G K S Tychy Wisła Kraków. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości cztery do trzech. Razem z nami trener Białej Gwiazdy, pan Mariusz Jop, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Dzień dobry Państwu. Na pewno chciałem pogratulować zespołowi, bo grając tutaj na tym terenie jest to zawsze bardzo trudne. Po drugiej stronie był zespół, który grał ofensywnie, grał bardzo intensywnie, był groźny przy stałych fragmentach gry, czyli to, co do tej pory prezentowali Tyszanie, dzisiaj potwierdzili. Natomiast ja się cieszę bardzo, że my potrafiliśmy przechylić tą szalę na, na swoją korzyść. Mimo nieudanego początku, gdzie padła bramka po stałym fragmencie gry, zespół potrafił zareagować, wyjść na prowadzenie i nawet w momencie takim psychologicznym, kiedy, kiedy rywal strzelił na trzy dwa i doprowadził do, do remisu, było widać w zespole taką bardzo dobrą energię i, i wiarę w to, że, że jesteśmy w stanie to spotkanie wygrać i, i dosyć szybko zareagowaliśmy i, i strzeliliśmy zwycięską bramkę. Oczywiście wolałbym, żeby, żeby tych bramek straconych było mniej, natomiast y, trzeba docenić klasę rywala, trzeba docenić y, to, jak Tyszanie potrafią y, budować swoje ataki i jak skuteczni są też y, właśnie w tych akcjach ofensywnych. Także jeszcze raz gratuluję, cieszę się, że kibice mogli być z nami. Y, to jest dla nas też bardzo ważny element.
Dziękuję bardzo. Prosimy o pytania.
Piotr Oszkarz, Gazeta Krakowska. O Kamila Brodę chciałem zapytać, bo on nie wiem, dobrze w tych dwóch pierwszych meczach, ale dzisiaj to no, nie był jego dzień, nie chodzi już tylko o te puszczone bramki, mówię tutaj o pierwszej i, i, i trzeciej, ale też kilka takich dziwnych wybić chociażby yy, nogą celnych. Skąd taka dekoncentracja, czy jak to określić?
Nie wiem, może jakaś taka nerwowość się wkradła, natomiast Kamil jest bardzo dobrym bramkarzem, podobnie jak Leta i podobnie jak Anton, więc na pewno będzie miał nasze wsparcie. Czasami się tak zdarza, że te mecze nie wyjdą tak, jakbyśmy sobie życzyli, to jest normalne w sporcie, natomiast to nic nie zmienia w ocenie jakby jego jako piłkarza.
Ale to znaczy, że on usiądzie na ławkę z Pogonią, czy, czy nie ma takiej zasady, że, że jeden gorszy mecz?
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma takiej zasady.
Prosimy.
Jarosław Tomczyk, Piłka Nożna. Panie trenerze, tuż przed przerwą tam między Wiktorem Biedrzyckim a sędzią trochę iskrzyło. No nie nadawali na tych samych częstotliwościach, a, a, a Wiktor miał już żółtą kartkę i tak się zastanawialiśmy, czy, czy myśli pan o zmianie, czy myślał pan o niej w przerwie i co zrobił, że tego Wiktora uspokoił i on wyszedł po przerwie zupełnie.
I oczywiście zwracaliśmy mu uwagę na to, żeby, żeby był czujny, żeby uważał, bo, bo miał kartkę i zazwyczaj w takich sytuacjach rywal próbuje jakby to wykorzystać i grać tą częścią, tą strefą boiska, gdzie, gdzie właśnie jest ktoś z żółtą kartką. Natomiast no, myślę, że Wiktor też ma sporo doświadczeń z poprzedniego sezonu, gdzie, gdzie te kartki dostawał i oczywiście z nim rozmawiałem o tym, żeby, żeby po prostu uważał, jak jest sytuacja taka pół na pół, to lepiej, żeby po prostu odpuścił, niż, niż miałby dostać drugą żółtą kartkę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję zwycięstwa oczywiście. Ja chcę zapytać o Mateusza Kuziemkę. Kolejna asysta po tym świetnym meczu z L K S-em. Co pan najbardziej ceni w tym młodym chłopaku? Bo to jest taki talent, który poznajemy cały czas. Jestem ciekaw, co, co, co u pana zwraca taką uwagę w tym piłkarzu.
Mówiłem, że Maciej to jest chłopak, który, który bardzo ciężko pracuje, nie narzeka, jest zawsze na sto procent przygotowany. Ja myślę, że to jest bardzo, bardzo ważna cecha. Oczywiście to jest utalentowany piłkarz, natomiast najważniejsze, że popiera to ciężką pracą. Jest już z nami od dłuższego czasu, teraz dostał szansę gry w podstawowej jedenastce i, i ma liczby, jest efektywny w działaniu, więc myślę, że, że to dobrze wróży na przyszłość.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Razem z nami trener G K S-u Tychy Artur Skowronek. Panie trenerze, poprosimy o pomeczowy komentarz.
No wyszliśmy z bardzo dużym przekonaniem, z wiarą, taką determinacją od początku tego meczu, żeby wygrać to spotkanie. Strasznie dużo szacunku oddajemy Wiśle, która w moim odczuciu ma po prostu najlepszą ekipę w tej lidze na tu i teraz z pewnością, ale ta jakość była dzisiaj bardzo mocno widoczna, a my jednak staraliśmy się grać po prostu swoje. Na pewno dobrze rozpoczęliśmy to spotkanie, ale z biegiem czasu jednak ten pressing, który zakładaliśmy, był łamany przez właśnie tą jakość Wisły. Bardzo dobrze zmieniali stronę, szukali przewagi w środku, nie tracili tych piłek i bardzo płynnie im to wychodziło i, i, i złapała taką kontrolę nad tym meczem Wisła. Natomiast pomimo tego, że słabiej wchodzimy w tą drugą połowę, olbrzymi szacunek dla naszych chłopaków, dla naszej drużyny, właśnie za tą determinację i wiarę w to, że pomimo trudnej sytuacji przy trzy jeden dla Wisły my to odwrócimy i, i na pewno gol na trzy dwa dał jeszcze więcej tego paliwa. No i kreowaliśmy coś w tym konkretnego w polu karnym Wisły, co spowodowało, że jednak wyrównaliśmy, ale popełniamy kolejny błąd w kontekście tego, że jednak nie możemy tracić tak szybko gola po tym, jak wyrównujemy, i to było kluczowe w tym meczu, że Wisła dzisiaj inkasuje trzy punkty, zwycięża i idzie dalej ze swoją serią. Przegraliśmy, na pewno jest duży taki żal wewnętrzny, po ludzku mi jest szkoda po prostu tych chłopaków, bo robili wszystko, żeby, żeby jednak przynajmniej remis tutaj był i dopisać ten jeden punkt, natomiast no, idziemy dalej, no, mamy bardzo młodą drużynę i musimy na pewno więcej szukać balansu w tym wszystkim, bo cieszę się, że strzelamy gole, jesteśmy za Wisłą najlepszą ofensywą, ale tracimy zbyt dużo tych goli i, i tego balansu na pewno potrzebujemy. Jest, jest sporo rezerw, żeby dopracować nasze granie, ale myślę, że wszyscy to rozumiecie, że jeżeli jest tyle zmian, to, to jednak czasami takie rzeczy mogą się zdarzać. No i dzisiaj mamy tego efekty. Natomiast absolutnie klata do przodu i idziemy dalej, bo potencjał olbrzymi w naszej drużynie. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Poprosimy o pytania.
Jest pytanie?
Krzysztof Satan, Śląski Sport. Trenerze, po tej potrójnej zmianie nie było widać jakby, że wasza linia jest zmieniona i ta natychmiastowa zmieniona, przede wszystkim odnoszę to do tej natychmiastowo zdobytej drugiej bramki. Stąd pytanie, czy nie było może trochę wcześniejszych myśli już po drugiej straconej bramce, żeby dokonać roszad?
Na pewno naszą cechą ma być to, że, żeby być intensywnym i tutaj gdzieś już było przed meczem planowane to, żeby zmianami trzymać tą intensywność, bo i Kacper Wełniak, i Tobiasz Kubik nie przeszli pełnego okresu przygotowawczego. Natomiast tu w środku pola determinowała wszystkim żółta kartka dla, dla, dla Marcina Szpakowskiego i wiedzieliśmy, że może być sporo faz przejściowych i stąd było myślenie szybsze i być może rzeczywiście mogliśmy to zrobić szybciej, ale ważne, że ten impuls z ławki był. Tak to ma wyglądać, tak to ma wyglądać z postawy mentalnej, zasuwać i czekać na swoją szansę i ten impuls był także. Także na pewno też ławka idzie w dobrą stronę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Druga porażka z Wisłą Kraków Mariusza Jopa w ciągu kilku miesięcy. Taka, no w maju to sposobem wygrał Mariusz Jop, potem tak Wisła się cofnęła i, i, i was wypunktowała. Dzisiaj no też czegoś zabrakło. Pan zaczyna po, podchodzić do tych kolejnych spotkań z Mariuszem Jopem tak coraz bardziej emocjonalnie. Będzie za pół roku coś takiego, żeby tym razem gdzieś, gdzieś ten błysk szprychy był u was?
No Mariusz bardzo fajnie się rozwija i naprawdę pokazuje taki duży spokój też w zarządzaniu meczem i na pewno też ten spokój był w przerwie i to było widać, jak wyszli na drugą połowę. Roszady taktyczne, żeby właśnie tak to wyglądało przy łamaniu naszego pressingu i nie, nie, tam na pewno będzie to ciekawy mecz znowu, bo my nie zmienimy po prostu swojej drogi i musimy po prostu złapać tylko odpowiedni balans w tym wszystkim i jadąc też do Krakowa, no będziemy nastawieni ofensywnie, także, także no zresztą gdzie tam, gdzie tam, <laughs> gdzie tam za pół roku, także tu i teraz dla mnie się liczy.
Borys Komona, Radio Tychy. E, drużynie można sporo zarzucić, ale na pewno nie można jej zarzucić, że w tej drużynie jest mental. E, widać to w każdym z meczów jak na razie w tym sezonie. To może być ten brakujący element, którego zabrakło w zeszłym sezonie?
Ja uważam, że tego mentalu nie mieliśmy słabego w tamtym sezonie. Nie, nie zaczęliśmy z tym wszystkim po prostu cały ten sezon i dopiero to budowaliśmy dalej. Natomiast ten mental był olbrzymi, bo myśmy mieli dwanaście punktów straty po, po, po jesieni i to skruszyło się do trzech punktów i mieliśmy praktycznie na trzecią kolejkę do końca jeszcze gdzieś tam tlen, żeby walczyć o swoje.
Natomiast na pewno cieszę się z tego, że przy tak dużej zmianie od razu zaczęliśmy z takim mentalem, którego brakowało na początku tamtego sezonu.
Piotr Szufecki.
Dzień dobry, panie trenerze. Chciałem zapytać, co z pana perspektywy się wydarzyło po tej trzeciej bramce dla was? Bo to był w zasadzie moment, kiedy Wisła ruszyła, czy chodziło, nie wiem, nieodpowiednie zarządzanie emocjami, czy gdzieś już myślami byliście w tym, żeby atakować, a zapomnieliście o obronie?
No to była minuta, tak, to było kilkadziesiąt sekund i na pewno taki temat zorganizowania się, zamknąć środek, no niesamowita jakość po drugiej stronie i trzeba wy, wyhamować trochę z tym skokiem pressingowym, natomiast no też nie będę tego hamował, tak, no jest potencjał intensywności, jest potencjał w tym, żeby te skoki pressingowe robić. Piłkarze dostali wiatru w żagle, chcieli iść po czwartego gola, to jest właśnie to nasze nastawienie. Natomiast no, za bardzo było to przeszyte środkiem i, i gdzieś zrobiona przewaga bocznym obrońcom Wisły. No i gdzieś tam w tych momentach się pogubiliśmy. No, mamy całą praktycznie nową linię obrony i to zarządzanie na pewno może być lepsze.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.